Witam słuchaczy serdecznie w piętnastym odcinku podcastu Subiektywnie o Polonii. Dziś dosyć nietypowo, moim gościem nie jest ani działacz, ani piłkarz, ani kibic Polonii. Moim gościem dzisiaj jest Mateusz Prochwicz, twórca i prowadzący podcast Biała Gwiazda pod lupą. Cześć Mateusz.
Cześć wszystkim, witam, witam serdecznie.
Rozmawiamy tuż przed meczem między Polonią a Wisłą. Jesteśmy po pierwszej kolejce, zarówno nam, jak i wam ta inauguracja, przyznasz, że nie ułożyła się pomyślnie.
No tak, oczywiście Wisła troszeczkę lepiej wystartowała, bo ostatecznie udało jej się zdobyć jeden punkt, a w zasadzie to stracić dwa. Polonia, jak wszyscy wiemy, niestety przegrała na własnym stadionie. Mówię niestety, bo Polonię dość dużą sympatią darzę i nawet pomijając te aspekty kibicowskie, że macie zgodę z Cracovią, nie jesteś, a mieliście, tak, no dobra, ale mimo wszystko nic do was nie mam, bardzo, bardzo szanuję wasz klub i bardzo się cieszę, że udało wam się wrócić na szczebel pierwszoligowy.
Mieliśmy.
No i jeżeli będzie taka możliwość, to mam nadzieję, że razem awansujemy do ekstraklasy.
Tego sobie życzymy. Wisła Kraków to teraz zupełnie inna drużyna niż ta z końcówki zeszłego sezonu. Większość wyjściowej jedenastki już, już się zmieniła, zrotowała się. Jak oceniasz potencjał Białej Gwiazdy w tej chwili? Jest teraz lepiej, czy może wolałbyś ten skład z zeszłego sezonu?
Jest to trudno powiedzieć, czy wolałbym skład z poprzedniego sezonu, bo jak wszyscy dobrze pamiętamy, Wisła opierała się głównie na Luisie Fernandezie i kiedy on miał gorszy czas, to Wisła po prostu punktowała słabo albo nie punktowała w ogóle, a teraz przyszedł Goku, który ma go zastąpić i mam wrażenie, że ta gra będzie rozłożona na kilku liderów, a nie tylko na jednego Hiszpana. Jeżeli miałbym kogoś wymienić w tym składzie, no to myślę, że, że dodałbym kogoś wysokiego w środku pola, kto będzie pomagał bronić stałe fragmenty gry, bo akurat tutaj Wisła ma bardzo duże problemy i, i mam wrażenie, że nie uczą się na błędach trenerzy, którzy prowadzą Wisłę Kraków.
Baraże, jak dobrze pamiętamy, przegraliście z Puszczą Niepołomice. Puszcza potem chciała grać swoje mecze domowe u was na stadionie. Dlaczego ostatecznie do tego nie doszło?
To znaczy pojawiały się tam jakieś informacje, że, że to niby kibice Wisły nie chcą, żeby Puszcza grała na, na naszym stadionie. Natomiast wydaje mi się, że Jarosław Królewski tutaj zrobił bardzo, bardzo dobrze, że zaproponował Puszczy grę na stadionie miejskim Henryka Reymana, bo tak naprawdę no, Puszcza musiała jakiś stadion zgłosić, a wiemy, że Stal Rzeszów zgłosiła drugi krakowski obiekt, czyli stadion Cracovii.
Więc, więc Puszcza dostała takie pozwolenie od prezesa Wisły. Wydaje mi się, że, że ostatecznie doszło do tego, bo mam takie wrażenie po prostu, że nie, nie pasowało to wszystkim i też pewnie władze Puszczy będą robiły wszystko, żeby swój stadion jak najszybciej nie tyle zmodernizować stadion, po prostu drogę dojazdową, bo tam był ten problem, że tir, który miał obsługiwać Life Park, tak to się chyba nazywa, czyli całą, całą toczkę meczową i cały mecz, po prostu nie miał gdzie tam wjechać i teraz z tego, co się orientuję, bo jestem może nie mieszkańcem Niepołomic, ale do Niepołomic mam dosłownie pięć minut samochodem.
Mhm.
Z tego, co się orientuję, to prace już są tam prowadzone, więc jest szansa, że Puszcza jeszcze w tej rundzie rozegra swoje spotkania domowe na, na swoim stadionie. I mówiąc zupełnie szczerze, ja się bardzo z tego cieszę, bo nie wiadomo, ile Puszcza będzie w Ekstraklasie. Dajmy też kibicom z Niepołomic po prostu cieszyć się tym, że ich klub awansował, że, że mogą sobie na spokojnie obejrzeć spotkanie w Niepołomicach, nie muszą się tłuc do Krakowa autobusami czy, czy, auto, czy autami. Wydaje mi się, że jeżeli Puszcza awansowała, to też wszystko zrobi, żeby, żeby jak najszybciej wrócić na swój stadion.
Przy Konwiktorskiej mamy głód wielkiej piłki. W końcu możemy oglądać takie marki jak Arka, Lechia czy właśnie krakowska Wisła. Szkoda, że to piłkarskie święto odbędzie się bez zorganizowanej grupy waszych kibiców.
No tak, ale to jakby wiemy, jak działa P Z P N i, i komisje, które są jakimiś tam odłamami P Z P N-u. Wiemy, że oni za wszystko, co mogą, to wlepiają kary. Nie pamiętam już, czy to było za racę, czy, czy za coś, co poleciało z trybun. Tak naprawdę wydaje mi się, że, że karanie w ten sposób do niczego nie prowadzi. Ja już od dawna mówiłem, że łatwiej byłoby wyszukać tych, którzy rzucają butelkami czy jakimiś plastikowy, plastikowymi kubeczkami, a nie karać wszystkich kibiców. Tym bardziej, że no, to będzie troszeczkę takie smutne, bo dawno nie byliśmy na stadionie Polonii i mogliśmy spokojnie tam pojechać i walczyć nie tylko na boisku, ale też na trybunach oczywiście, zakładając, że to byłoby spokojne spotkanie. No a tak będziemy musieli oglądać w telewizji Polsat to spotkanie o dwunastej czterdzieści w niedzielę.
Prawdopodobnie będzie się wybierała też część waszych kibiców na trybunę gospodarzy. Schodzą jakieś słuchy, że się wybieracie?
No tak, widziałem już takie informacje, że, że część kibiców wybiera się na, na stadion Polonii. Mówiąc szczerze, też miałem takie plany, natomiast, natomiast wracam z Gdańska do, do Krakowa w niedzielę nad ranem i po prostu byłbym wypompowany, gdybym miał jeszcze jechać do Warszawy. Obejrzę na, spot- na spokojnie spotkanie przed telewizorem, a później w poniedziałek nagram odcinek dotyczący tego, tego meczu.
Historia spotkań między Polonią i Wisłą sięga początków powstania Ligi Polskiej. Patrząc na bilans spotkań, widać, że czarne koszule wyjątkowo wam leżą.
No tak, natomiast ja bym to też oddzielił taką grubą kreską, bo jednak Wisła z Polonią nie grała już dobre parę, parę lat i wydaje mi się, że teraz będzie taka nowa historia tworzona, nowe, oczywiście te statystyki będą cały czas towarzyszyły Wiśle i Polonii, natomiast myślę, że teraz będzie nowa era tych spotkań i można będzie od nowa liczyć, jak wyglądają bezpośrednie spotkania Wisły z Polonią. Zobaczymy tak naprawdę, czy to będzie w tym sezonie, czy, czy obie drużyny spotkają się w Ekstraklasie, a może w pierwszej lidze też w następnym, chociaż mam nadzieję, że, że Wisła awansuje już w tym sezonie, bo, bo jednak pieniążki z praw, z praw telewizyjnych się przydadzą w budżecie.
No wiadomo. Przypomnijmy dla słuchaczy, słuchaczom, że w siedemdziesięciu dziewięciu oficjalnych meczach między naszymi drużynami pięćdziesiąt razy górą była Biała Gwiazda, osiemnaście razy Polonia i padło zaledwie jedenaście remisów. Tak więc te liczby są naprawdę przytłaczające dla nas, jeśli chodzi o, o statystykę.
No tak, ale to tak już powiedziałem, wydaje mi się, że teraz będzie od nowa, nowa era tych spotkań. Nie ma co przykładać wagi do, do statystyk, bo one, one są, można nimi manipulować, jak to mówił dzisiaj jeden użytkownik Twittera. Chodziło oczywiście o to, że Jarosław Królewski wyciągał statystyki dotyczące rzutów rożnych, rzutów wolnych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, tak jak mówię, statystyki są tak łatwe w manipulowaniu, że i to nie chodzi oczywiście, że ktoś tutaj popełnia przestępstwo. Mówię to zwyczajnie, mówię to zwyczajnie w świecie tak łagodnie, że po prostu można sobie te statystyki podkręcać na swoją korzyść, można też podkręcać na korzyść przeciwnika.
Tak jeszcze pozostając troszkę w tych statystykach <laughs> oraz historii klubów, wasza legenda, patron stadionu Wisły Kraków, jest takim wyjątkowym katem Polonii, był katem Polonii. Według waszego portalu Historia Wisły w dwunastu spotkaniach strzelił nam szesnaście bramek, co robi, robi naprawdę wrażenie.
No tak, ale to były też inne czasy, inny system gry w piłkę nożną, troszeczkę inaczej to wszystko wyglądało. Teraz pewnie gdybyśmy mieli, gdybyśmy mieli sobie przypomnieć, to najwięcej bramek zdobył dla Wisły. Mówiąc szczerze, nie pamiętam w tych takich bezpośrednich spotkaniach ligowych Wisły z Polonią. Pewnie gdzieś Paweł Brożek jest wysoko, bo on zawsze każdemu klubowi w Ekstraklasie w tych najlepszych swoich latach strzelał dużo goli.
Z tych ostatnich czasów, jak patrzyłem na statystyki, to właśnie na pierwszym miejscu był, był właśnie wasz, wasz patron waszego stadionu, a dwoma również z tych ostatnich czasów najlepszymi piłkarzami to był Tomasz Frankowski i
Mhm.
i, i, i Maciej Żurawski, czyli ten, ten duet z, z słynnego złotego okresu waszej, waszej gry.
Tak.
No oni, oni nam też nastrzelali dużo bramek.
Dawne czasy.
Dawne czasy, ale jeszcze, jeszcze dosyć, dosyć, dosyć świeże. Niektórzy kibice pamiętają i, i właśnie są, są, są głodni tego, tego widowiska z, z Wisłą Kraków. Może jeszcze przytoczę jedną ciekawostkę. Nie wiem, czy, czy, czy wiesz, ja też się dowiedziałem dopiero ostatnio. Ostatnio swoje osiemdziesiąte piąte urodziny obchodziła nasza trybuna kamienna i mecz na inaugurację w trzydziestym ósmym roku właśnie rozegrała Polonia z Wisłą Kraków i przegraliśmy tam trzy do dwóch.
Czyli, czyli te drogi Wisły i Polonii cały czas się ze sobą łączyły, krzyżowały, jak kto woli. No tak, no, ja pamiętam, że moim pierwszym meczem, na który, na który się wybrałem, to był właśnie mecz Wisły z Polonią w dwa tysiące trzynastym roku przegranym, chyba w dwa tysiące trzynastym roku przegrany jeden do trzech, kiedy to w drużynie Polonii grał chociażby Marcin Baszczyński i Wisła była już po tych swoich przygodach w Lidze Mistrzów i zaczynała się osuwać w dół ligowej tabeli, stopniowo, bo stopniowo, ale zaczynała. Także ja z Polonią też mam może nie do końca miłe wspomnienia, ale, ale pamiętam, że Polonia też gdzieś tam w mojej głowie jest, bo to był mój pierwszy rywal, którego zobaczyłem na żywo.
Jak przewidujesz, jak będzie wyglądało niedzielne spotkanie?
Wiesz co, to tak naprawdę trudno powiedzieć, bo Polonia z Beniaminkiem i na pewno będzie chciała stworzyć sobie dużo sytuacji, sprawić niespodziankę, będzie na pewno chciała też narzucić swój styl gry, a jeżeli ktoś potrafi rozczytać Wisłę Kraków, to potrafi sobie też z nią poradzić. Pytanie jest ta, też takie do ciebie, jak wy, jak wy gracie. Jeżeli gracie dużo stałymi fragmentami gry, wrzutkami w pole karne, no to możecie liczyć na to, że, że gdzieś tam defensywa Wisły po prostu popełni jeden, dwa błędy. Kwestia tego, czy uda wam się to wykorzystać. Natomiast na pewno Wisła będzie, będzie chciała kontrolować grę na zasadzie takiego posiadania piłki, bo z tego Wisła jest znana i z tego też oczywiście na, na tym też Wisła bazuje, tak, że, że ta piłka musi być przy nodze. Wiślacy nie lubią za nią gonić. Natomiast tak mówię, dużo, dużo problemów stwarza Wiśle obrona stałych fragmentów gry, więc jeżeli Polonia ma gdzieś szukać swoich szans, to na pewno właśnie po wrzutkach, po autach. A co tak naprawdę przyniesie niedziela, to, to dopiero czas pokaże. Natomiast liczę na to, że, że o tą jedną bramkę Wiślacy będą lepsi.
Znaczy ja się obawiam jednej rzeczy, czy Polonia wytrzyma tej kondycyjnie. Jak obserwuję, jestem, jesteśmy po pierwszej kolejce, po pierwszej kolejce pierwszej ligi, to jest zupełnie inne tempo, zupełnie inny poziom grania, już taki bliższy tej ekstraklasowemu tempu na boisku i boję się tylko, czy, czy, czy Polonia wytrzyma kondycyjnie.
No tak, ale to też trzeba sobie powiedzieć dość jasno, że, że każdy poziom rozgrywkowy w Polsce czy to na świecie jednak wiąże się z tym, że ta intensywność jest wyższa. Nawet jeżeli śmiejemy się, że, że te nasze ligi są buraczane, czy po prostu momentami są bardzo śmieszne, bo, bo widzimy jakieś bardzo zabawne zagrania czy błędy, no to jednak ten poziom sportowy gdzieś tam się podnosi z każdym szczeblem, więc nie ma co się dziwić też, że Polonia będzie potrzebować trochę czasu na to, żeby przyzwyczaić się do, do takiego innego grania niż to, co prezentowała w drugiej lidze. Natomiast też na drugim biegunie można postawić Motor Lublin, który nie miał problemów, znaczy inaczej, miał problemy, ale udało mu się z, z nimi poradzić i ostatecznie zainkasował trzy punkty na rozpoczęcie sezonu. No ale tak mówię, w tej lidze może na, po dziesięciu kolejkach być liderem, a później bić się o utrzymanie, więc na razie na spokojnie patrzyłbym na to, co się dzieje u was w Warszawie. Myślę, że myślę, że potrzebujecie też kilku tygodni, żeby po prostu przyzwyczaić się do tej ligi, żeby, żeby zawodnicy poczuli, poczuli to, co się dzieje na boisku.
W przypadku Polonii niepokojąca jest troszkę też długość ławki rezerwowych. Jak patrzyłem dzisiaj na jak wygląda cała pierwsza liga, to bodajże mamy najkrótszą ławkę rezerwowych w lidze, co też może przełożyć się na to, że w pewnym momencie złapiemy zadyszkę.
To ta, powiem Ci w ten sposób, że to się przełożyło na przykład na to, że Wisła nie miała mocy, żeby awansować z Puszczą Niepołomice, tak? Bo jeżeli zawodził Luis Fernandez i nie miał kto go zmienić, nie miał kto, kto po prostu za niego wejść, czy ogólnie, jeżeli nie układało się coś w pierwszej połowie, czy, czy były takie spotkania, gdzie, gdzie rezerwowi nie dawali po prostu z tego, co powinni. No Wisła też to przerabiała w tamtym sezonie. Mam nadzieję, że w tym sezonie już nie będzie takiego tłumaczenia, że ławka była zbyt krótka, patrząc na to, ile jest transferów i jacy są zawodnicy. To martwi mnie w kwestii Wisły tylko i wyłącznie ta sytuacja zdrowotna, czy to Igora Sapały, czy pewnie za jakiś czas Bülenta Baszy, bo on bardzo szybko łapie urazy w ciągu sezonu. A wracając do tego, co mówisz, że o tej krótkiej ławki w Polonii, no tak, to, to jest to, co, to jest to, co właśnie o tym mówię, że tak naprawdę ławką wygrywa się takie decydujące spotkania i przepycha się te najmniej oczekiwane zwycięstwa. Gdzieś tam kolanem, biodrem się wbija tą piłkę i czasami potrzebni są rezerwowi. Jeżeli będziecie mieli za krótką ławkę, no to, no to może być różnie.
Teraz zmieniłbym odrobinę temat z takiego czysto piłkarskiego na, na można powiedzieć, kibicowski. Jak to się stało, że Wisła, spadając z ligi, utrzymała, a może nawet zwiększyła swoją frekwencję na trybunach? Co, co, co takiego magicznego się zadziało, że, że potraficie to tak utrzymać, tak? No to jest coś, czego, co u nas próbujemy odbudować od dłuższego czasu i, no i idzie jak, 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 jak idzie, patrząc na statystyki.
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć coś, coś nowego. Wydaje mi się, że po prostu to jest magia klubu i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że Wisła zawsze będzie przyciągać kibiców na, na stadion. Raz będzie tych kibiców dziesięć tysięcy, a raz dwadzieścia tysięcy, ale ta stała liczba widzów około dziesięć tysięcy zawsze będzie i mam też takie wrażenie, że w tamtym sezonie, kiedy Wisła zaczynała po spadku sezon, to kibice chcieli pokazać, że no jesteśmy z wami, jesteśmy z wami na dobre i na złe, wykorzystajcie to, że macie nasze wsparcie. Piłkarze niestety ostatecznie nie zrealizowali swojego celu. No jak widzimy, już teraz jest prawie dziesięć tysięcy biletów sprzedanych na mecz ze Stalą Rzeszów, który odbędzie się piątego sierpnia. Przy okazji będzie pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego, więc pewnie to też nakręca dodatkową liczbę kibiców. Natomiast jest coś takiego w Wiśle Kraków, co przyciąga ludzi na, na stadion czy przed telewizory, bo o tym też można powiedzieć, że Wisła zawsze buduje na bardzo dużą oglądalność. Mówiąc zupełnie szczerze, wydaje mi się, że tutaj w Krakowie jest coś takiego, kto kibicuje Wiśle, ten, ten po prostu wie, że z tym klubem się jest na dobre i na złe, bo lata temu Wisła do, dostarczyła bardzo dużo pozytywnych emocji i teraz chociaż jest w pierwszej lidze i potrzebuje bardzo dużego wsparcia, to kibice po prostu się nie odwracają, tylko są z tym klubem właśnie na dobre i na złe.
A powiedz mi, czy klub inwestuje jakoś widocznie w marketing, czy, czy widać na mieście plakaty, w komunikacji miejskiej jakieś banery, czy, czy, czy wszystko to się odbywa po prostu za pośrednictwem social mediów i, i po prostu drogą pantoflową, że każdy po prostu wie, że w najbliższy weekend gra Wisła i trzeba na nią iść, namawia się kolegów i rodziny i, i wybiera na stadion.
Wiesz co, pod względem marketingu u nas w Wiśle wydaje mi się, że nie jest tak, jak powinno wyglądać. Plakaty są na mieście oczywiście. W komunikacji miejskiej nie spotkałem się z reklamami, natomiast spotkałem się z reklamami w radiu, czy to w Supernowej, pewnie kojarzysz, bo, jest, bo mieszkasz w Krakowie, więc, więc kojarzysz takie, takie radio, czy to w Radiu S K. Spotkałem się też z reklamą dotyczącą karnetu, czy, czy po prostu zakupu biletu na, na mecz ligowy. Wydaje mi się, że można zrobić więcej pod względem marketingu, ale też mam takie wrażenie, że, że zasoby ludzkie są za małe, żeby działać na większą skalę.
A tak z ciekawości, ile osób mniej więcej liczy dział marketingu na Wiśle? Czy masz taką wiedzę, czy nie bardzo?
Więc no, nie, ma, nie mam pojęcia, natomiast z tego, z tego, co udało mi się zaobserwować, to po prostu powiem w ten sposób, że za mało, bo jednak no, ten marketing u nas kuleje i, i też social media nie są tak prowadzone jak przez inne kluby. Raczej Wisła ma takie określone ramy prowadzenia swoich profili i, i oczywiście gdzieś tam są jakieś takie pójścia, takie bardziej śmieszne momenty i tak dalej, natomiast raczej Wisła stara się trzymać taki poziom, ja bym to powiedział, taki bardzo nie szlachetny, tylko taki bardzo wysoki poziom kultury. A wydaje mi się, że jeżeli chce się teraz dotrzeć do młodych kibiców, no to powinno się też uderzać w TikToka, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Na Instagramie Wisła jest, na TikToku też, ale, ale chyba to konto na TikToku jakoś tam szczególnie nie, nie walczy o, o nowe, nowe zasięgi. Póki co, póki, póki co są kibice, którzy cały czas wspierają ten klub. Natomiast zastanawiam się, co będzie kiedyś, jeżeli po prostu moda tego pokolenia, które jest teraz, przeminie i co, co zrobi marketing wtedy, kiedy trzeba będzie pozyskać tych młodych kibiców. Ale też mam wrażenie, że to tak wygląda na tej zasadzie, że wszyscy liczą, że po prostu ojciec zabierze syna, mama zabierze córkę, dziadek zabierze wnuka i tak dalej, i tak dalej, że ta tradycja wiślocka będzie cały czas kontynuowana.
To może pobawmy się teraz trochę we wróżbiarstwo albo, albo hazard. <laughs> Jakbyś miał postawić pieniądze na, na, na niedzielny mecz i miałbyś obstawić dokładny wynik, jaki byś obstawił?
dwa jeden Wisły.
dwa jeden dla Wisły. No ja myślę, że będzie, że będzie remis mimo wszystko. Po, po tym naszym ostatnim meczu e, troszkę moja e, wiara w zwycięstwo, którą miałem wcześniej e, nad Wisłą, zmalała, ale liczę, liczę gorąco na, e, na bramkowy remis.
Ja liczę mimo wszystko na to, że, że Wisła wiezie trzy punkty z Warszawy i mówię to dlatego po prostu, bo, bo chciałbym, żeby Wisła awansowała już w tym sezonie, a nie może sobie Wisła też pozwolić na to, żeby, żeby tracić punkty w pierwszych kolejkach, bo pamiętamy, co było w tamtym sezonie, kiedy Wisła straciła punkty już na początek z Sandecją. Oczywiście później była ta seria zwycięstw, natomiast później była też bardzo taka bolesna seria porażek czy remisów. No i niestety ostatecznie tych, tych dwóch punktów zabrakło, więc jeżeli chce się awansować, no to trzeba po prostu punktować od początku na maksa, bo później mm, proszę mi wierzyć, że kibice nie zniosą kolejnego wytłumaczenia, że Wisła uczy się tej ligi, albo że po prostu z-, zabrakło szczęścia.
Na zakończenie chciałem jeszcze poruszyć jeden temat, mianowicie finanse Wisły. Chodziły plotki, że brak awansu do, do Ekstraklasy mocno nadwyrężył kasę klubową, że pojawiły się jakieś długi, et cetera. Jak to tak faktycznie wyglądało?
No wiesz, że każdy brak awansu to tak naprawdę jest rok w plecy i jakieś dwanaście milionów złotych mm, idzie po prostu obok ciebie, nie możesz ich dotknąć, bo tak naprawdę prawa telewizyjne to są ogromne pieniądze, więc jeżeli Wisła nie awansowała w pierwszym sezonie, no to powiedzmy, że gdzieś jest tam do tyłu kilka milionów i teraz nie może sobie na to pozwolić, bo to, nie, to chodzi też o to, że każdy rok w pierwszej lidze to jest jakiś, nie wiem, powiedzmy rok albo dwa lata odbudowywania, kolejne dwa lata odbudowywania klubu, stawiania, stawiania go finansowo na tą sytuację sprzed spadku i tak dalej, i tak dalej, więc wiadomo, że te długi w Wiśle cały czas są, ale one są regularnie spłacane. Natomiast nie pomaga na pewno fakt, że trzeba, trzeba po prostu teraz przełknąć kolejną gorzką pigułkę i patrzeć w Excela gdzieś, który się świeci na czerwono, bo brakuje pieniążków z praw transmisyjnych. No i też trzeba sobie jasno powiedzieć, że jak się jest w Ekstraklasie, no to też można mieć wyższe umowy sponsorskie, można też więcej dostać od zawodników, którzy, którzy odchodzą i tak dalej, i tak dalej. Więc to naprawdę jest takie wszystko połączone ze sobą.
Mam nadzieję, że w niedzielę czeka nas piłkarskie widowisko na miarę tych naszych obu marek. Zapraszam naszych słuchaczy do kupowania biletów i karnetów na, na mecz. Są już dostępne na stronie klubowej. Dzięki, Mateusz, za dzisiejszą rozmowę. Życzę Wam udanego sezonu, powrotu do Ekstraklasy. Mam nadzieję, że w naszym towarzystwie.
Ja również dziękuję i życzę sobie i wam, żebyśmy spotkali się w Ekstraklasie w następnym sezonie.
Słuchaczom również dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze i zasubskrybujcie kanał. Jeśli chcecie posłuchać podcastów Mateusza, link znajdziecie w opisie do tego odcinka. Cześć!
Cześć.